Blogeek.pl, witam. Chciałbym pokazać, jak zrobić kolorowe logo, dość unikalne, specyficzne, tudzież proste, za pomocą CSS3 i zwykłego HTML-a. Przejdźmy od razu może do pisania kodu HTML. Wielkiej filozofii, jak wiadomo, tworzyć nie będziemy. Po prostu wywołamy sobie plik CSS, który wcześniej sobie stworzyłem. Nadamy tutaj tytuł dla naszego dokumentu, kolorowe logo w CSS3. Zatem nasz plik już się zmienia. Wywołamy sobie tylko jeszcze pobranie styli CSS. OK, pobraliśmy sobie nasze style CSS i teraz możemy przejść do tworzenia zwykłego kodu HTML. Zróbmy sobie div class, którego nazwiemy logo. Nasze logo będzie składało się z 4 albo 5 elementów. Zatem każdy element będzie miał swojego diva. Powiedzmy pasek 1. I tego diva tak naprawdę możemy sobie powielić. Nazwać pasek 2, 3, 4, 5. I tak naprawdę to jest nasz cały kod HTML. Oczywiście w tej chwili jeszcze nic nie widzimy. Zmieńmy sobie tło naszego dokumentu. Najpierw ustalmy sobie jakieś marginesy. Nasze logo będzie na środku. Dla parametru body napiszmy powiedzmy padding 100 pikseli i tło w takim kolorze dajmy na to i mamy nowe tło. I teraz piszemy klasę dla naszego logo, czyli nasze logo będzie miało szerokość, dajmy na to 90 pikseli, wysokość 100, pozycja relative z marginesem 0 auto, zatem nasze logo będzie na samym środku. Stwórzmy sobie w następnej kolejności klasę dla diva. Czyli tak naprawdę jeśli mamy logo, to tworzymy klasę dla diva. Dla każdego jedna klasa, czyli nasz jeden pasek będzie po lewej stronie, będzie miał szerokość 15%, dodajmy na to, i margines 2,5%.
Border radius, czyli jakieś zaokrąglenie i pozycja relative. OK. W następnej kolejności musimy stworzyć sobie klasy dla naszych divów, czyli dla naszych pasków. Pasek 1 i tworzymy mu background EB64, powiedzmy 5F. Nadajemy mu wysokość, czyli powiedzmy jeden pasek będzie mały, później będzie duży, większy, mały i mniejszy. Stworzymy sobie coś takiego. Od góry 30% odstępu. I tak naprawdę już pojawia nam się tutaj jakiś kolor. Oczywiście zaokrąglony, wygląda znacznie lepiej. Dobra, jeśli mamy pierwszy pasek, dodajemy sobie pasek drugi. Dajemy mu jakiś kolor. Dajmy na to 99 B5D. Dajemy mu wysokość, która będzie większa niż ten poprzedni. I od góry odetniemy go 15%, tak żeby było to w miarę na środku. I mamy tutaj następny pasek. Te paski możemy sobie tak naprawdę skopiować, bo zmieniamy tylko właściwie parametry. Nowy kolor. Dajmy na to jakiś żółty. Wysokość powinien mieć 100%, czyli 100 pikseli, ponieważ nasz div logo ma wysokość 100 pikseli. Zatem bazujemy procentowo na divie logo. Jeśli jest 100 pikseli, to tak naprawdę nie ma potrzeby dawać mu parametru top. I mamy żółty pasek. Teraz zjedźmy sobie z powrotem, czyli tak naprawdę tworzymy kolejny pasek, czwarty, który będzie, jego wysokość będzie wynosiła 70 akurat procent. Dajmy sobie kolor jakiś, dajmy na to zielony. Od góry 15% i mamy kolorek zielony i dodajemy pasek piąty, tudzież ostatni. Od góry 40%. Przepraszam, wysokość 40%, od góry odstęp 30%, kolor dajmy na to jakiś niebieski.
I właściwie to wszystko. Mamy gotowe logo, możemy się logiem pochwalić i możemy oczywiście to logo dodatkowo co? Obrócić. Żeby obrócić nasze logo, dodajemy, tak jak we wcześniejszym filmiku, parametr transform i obracamy go o minus 45, dajmy na to, deg, i dodajemy mu WebKita, transform, rotacja minus 45 i mamy go obróconego. Dajmy na to mu 90 i mamy coś takiego. Także nasze logo może być w różnakiej tak naprawdę postaci. Kwestią jest to, jaką mamy tak naprawdę wyobraźnię. W następnych filmach na pewno pokażemy, jak do tych logotypów używać jQuery, czyli na przykład automatycznie nasze logo będzie się obracało według osi, a po logotypie na przykład będzie skakał jakiś zwierzak albo stara baba. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.